Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Jezusowi. Towarzyszka. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: Zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz na ludzki. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 16, wersety od 21 do 23. Weronika wyróżnia się na tle innych postaci, które poznajemy podczas drogi krzyżowej. Przepycha się przez tłum do Jezusa. Nie pada na kolana i nie błaga Go, aby zawrócił. Nie rozpacza. Ona bierze chustę i wyciera mu twarz, a potem puszcza go dalej. Weronika jest jedyną osobą, która nie łudzi się, że stanie się cud. Jedyną, która wie, że przed zmartwychwstaniem przychodzi czas na śmierć. Ona Boga nie ocala. Ona tylko wyciera mu twarz, aby lepiej widział i mógł iść dalej. Weronika jest niesamowicie heroiczną postacią. Nie tylko dlatego, że pomaga narażając życie, ale właśnie przez to, jaką postawę przybiera. Włącza się w dzieło zbawienia. Pomaga Jezusowi w drodze na krzyż. Spogląda mu w oczy, ociera jego twarz i mówi: jesteśmy w tym razem. Mimo że to na pewno jest okropnie bolesne, Weronika zgadza się na Chrystusową wolę i pozwala Bogu być Bogiem.
Obecność Weroniki przy Jezusie mówi: jeśli musisz iść na krzyż, to idź. Ale poczekaj. Panie, wytrę ci twarz, aby krew nie przysłaniała ci widoku. Trudno jest kochać jak Weronika.